Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie. Mam nadzieję, że macie ze sobą kawę. Mam tutaj kawusię z cynamonem. Taki mamy dzisiaj klimat, ponieważ będziemy rozmawiać o jesiennych umilaczach. Opowiem Wam o rzeczach, które już znam, ale również o rzeczach, na które będę tej jesieni polować. Wszystkie umilacze, które znajdziecie w tym filmie, będziecie mieli podlinkowane w opisie. Tam możecie zaglądać i już na początek stawcie kciuki w górę, jeśli lubicie jesień. Przechodzimy do jesiennych umilaczy. Pierwszą taką rzeczą, która umila mi ten sezon jesienno-zimowy, to jest, słuchajcie, herbata. I znalazłam, słuchajcie, trzy herbaty, które są w takim typowo jesiennym klimacie. Pierwsza z nich to będzie Brown House and Tea. Herbata, słuchajcie, o smaku szarlotki. Nie jest jakaś szałowo droga, bo ona kosztuje tylko 2 dychy. Czarna herbata inspirowana ciepłą szarlotką. Wyrazista baza liści łączy się z suszonym jabłkiem, korą cynamonową i prawdziwą laską wanilii. To są typowo moje klimaty. Szarlotka bowiem nie sprawdza się tylko jesienią, ale wjeżdża dobrze też zimą. Kolejna herbatka Yogi Tea, Pumpkin Chai. Ja w ogóle ostatnio choruję na herbatę, kawę w stylu właśnie chai. Nawet, słuchajcie, sobie jedną herbatę kupiłam i robię ją z mlekiem i tak mi to zasmakowało. Tutaj macie pumpkin chai, ajurwedyjska herbata z dynią, imbirem i pomarańczą. Brzmi to wspaniale. Cena tej herbatki, jak tutaj patrzę, też nie jest bardzo wysoka. Na Allegro lata za 17,89, ale tutaj jest napisane, słuchajcie, że to jest herbata organiczna. Tylko czy ona jest w torebkach? Tak, i to jest herbata w torebkach, więc 17,89. Jak na torebkową herbatkę to jest dużo, ale ja jestem w stanie dla tego smaku się poświęcić. Mam jeszcze jedną taką herbatę z trochę wyższej półki. Zaglądam sobie, słuchajcie, tutaj na dół, bo tutaj mam komputer i mam pootwierane wszystkie linki. Tutaj już taką typowo sypaną herbatę, która wygląda przepięknie nawet na obrazku. Sweet Sweet Cinnamon z marki Piak Tea. Z tego, co ja widzę, to tutaj jest polska marka. Mamy tutaj herbaty, mamy saszetki, mamy herbaty białe, czarne, rooibos, napary ziołowe. Bardzo ładnie w ogóle wygląda strona z tymi herbatami. I to jest, słuchajcie, czarna herbata w ciepłych objęciach cynamonu. Jak w ogóle pięknie to brzmi. Kusząca i wonna kompozycja liści czarnej herbaty z cynamonowym szeptem. Słodycz cynamonu dodatkowo podkreślają liście słodkiej jeżyny, zawierające naturalną substancję słodzącą. Dodatek suszonych kwaskowych jabłek doskonale równoważy słodycz, a całość rozświetlają miedziano-żółte płatki kwiatów. Jestem kupiona, słuchajcie. Ta herbatka już jest z wyższej półki, kosztuje 6 dyszek. A jeżeli, słuchajcie, czaicie się na coś, co jest bardziej dostępne, to ja Wam bardzo polecam herbatki z Tekany, są przepyszne. Moja ukochana herbata to jest chyba jabłko z cynamonem, chociaż oni widzę, że co roku coś nowego tam do asortymentu dodają i dosyć unikatowe smaki, słuchajcie, możecie dorwać w Dealzie, więc daję Wam cynk. W Dealzie koniecznie zwróćcie uwagę na półkę z herbatami, bo tam często właśnie jakieś takie niespotykane smaki od Tekany występują.
Herbata herbatą, ale ja sobie jesieni nie wyobrażam też bez kawy. Jeżeli chodzi o kawę, to będę się czaić, słuchajcie, na zakupy oczywiście kawy, której używam na co dzień, czyli kawy Nespresso z kapsułkami. Będę się też czaić na zakup kawy zmielonej albo w ziarnach. Dostałam bodajże na urodziny kawiarkę, w której będę chciała sobie właśnie parzyć taką kawę. Mam młynek, słuchajcie, także dla mnie to nie jest problem, żeby sobie świeżo tą kawę zmielić. Przejdźmy do tego, co znalazłam, a znalazłam dużo fajnych rzeczy. Jeżeli chodzi o Nespresso i moje Nespresiary, to słuchajcie, na stronę wjechały już nowe jesienne smaki. Między innymi jest to Pumpkin Spice Cake, którego ja się nie mogę doczekać. Na pewno wyląduje u mnie w koszyku. Mamy też Maple Pecan. Będzie bardziej pewnie jakaś orzechowa. Nespresso co roku wychodzi z trochę innymi propozycjami na jesień. Mamy tutaj Pumpkin Spice Cake, 28 zł za jedno opakowanie. Delikatna kompozycja łagodnych arabik z Ameryki Południowej urzeka subtelnym, słodkim aromatem dyni, otulonym ciepłymi nutami korzennych przypraw, cynamonu, goździków, kardamonu oraz aksamitną słodyczą przywodzącą na myśl domowe ciasto. Maple Pecan natomiast karmelowa słodycz syropu klonowego łączy się tu z wyrazistym charakterem orzechów pekan, tworząc harmonijne połączenie z delikatną biszkoptową nutą naszych łagodnych arabik. Bardzo ciekawe propozycje. Na pewno wylądują u mnie w jesiennym koszyku z kawą. Jeśli o kawie mowa, to cheers. Jeżeli chodzi o kawę mieloną, to znalazłam też bardzo fajną propozycję. Kawę smakową, pieczone jabłko. Nie będę sobie łamać języka na wypowiadanie nazwy tej marki. Widzicie ją, słuchajcie, tutaj. Jest to kawa 100% arabika. Opis tej kawy czytam. Rozgrzany piekarnik, a w nim pieczone jabłka. Delikatne, ciepłe, miękkie i z nadzieniem. Ten smak kojarzy nam się z domem, rodzinnym popołudniem, a także z ciepłem od najbliższych. Zapach wypełniający kuchnię, gdzie rozmowy smakują najlepiej, a śmiech wybrzmiewa najczęściej. Do tego wanilia, świeżo pachnąca, otulająca zmysły. Brzmi to naprawdę fajnie, słuchajcie. I ta kawka kosztuje 30 zł. I mamy tutaj 200 gram kawy. Na Allegro znalazłam też ciekawą propozycję, jeśli chodzi o kawę ziarnistą. Pumpkin Spice Latte, 100% arabika. Tutaj mamy, słuchajcie, 3 dyszki i mamy dynię, mamy przyprawy. Pumpkin Spice Latte stało się ikonicznym sezonowym napojem, szczególnie popularnym w czasie jesieni. Dzięki bogatym smakom i aromatycznym przyprawom uchwyca esencję jesieni w filiżance. Średni stopień wypalenia podkreśla idealny balans pomiędzy intensywnością, niską kwasowością, średnią słodyczą i przyjemną goryczą, tworząc harmonijną całość. Jest warto zaryzykowania, ja na pewno jestem ją zainteresowana. Jeżeli mówimy już o kawach i o herbatach, to warto w swoim asortymencie mieć jakiś syrop do kawy, syrop do herbaty, czyli taki dodatek, który sprawi, że wasza herbata nie będzie już zwykłą herbatą albo kawa zwykłą kawą, tylko zamieni się w naprawdę cozy sezonowy napój. Słuchajcie, zostawiam Wam propozycję paru takich syropów. Na rynku jest ich ogrom, poczynając od Pumpkin Spice Latte, przechodząc przez smaki karmelowe, orzechowe, piernikowe. Takim chyba wiodącym producentem tych syropów jest Monini, o ile się nie myślę, i wiem, że oni też mają wybór syropów bez cukru. A jeżeli chodzi o linki, to zaglądajcie do opisu. Nie wyobrażam sobie jesieni bez świec, bez tego przyjemnego aromatu unoszącego się w domu. Świeca daje też, słuchajcie, zawsze trochę przytulności, trochę zmienia światło w pomieszczeniu, a przede wszystkim zmienia zapach. Ja, tak jak widzicie, jestem fanką świec z wosku i knota, to są, słuchajcie, świeczki sojowe, ale jeżeli mam Wam jeszcze polecać jakąś firmę, to polecam firmę Twinkle Candle. Ich świece to chyba są najbardziej intensywne świece, jakie ja miałam. Świece z wosku i knota są w 100% sojowe. W Twinkle Candle niestety nie mogłam się dokopać tej informacji, czy one są z samego wosku sojowego zrobione. W przypadku wosku i knota to jest raczej transparentne. Oni, słuchajcie, teraz wjechali z jesienną kolekcją i jeżeli macie zamawiać świeczkę, zamówcie sobie dynię i goździk. Ja mam od nich ten wosk i pachnie po prostu przepięknie. A jeśli chodzi o Twinkle Candle, to bardzo polecam Wam świeczkę Vanilla Cashmere, która pachnie, słuchajcie, jak świeże pranie. Uwielbiam takie zapachy w domu, one są bardzo neutralne i niedrażniące, ale jest też tam taka świeczka typowo jesienna, nazywa się bodajże Pumpkin i ten zapach też miałam i też go bardzo polecam. Jak jesień, to słuchajcie, marznące stopy, czego ja nie znoszę. Poznaję zawsze po tym, że kończy się lato, że zaczynają mi marznąć stopy. A jeżeli zaczynają marznąć stopy, to przydadzą się ciepłe, najlepiej wełniane kapcie. Z tego, co ja widzę, bardzo fajną ofertę w swoim asortymencie ma sklep Vanuba. Wejdźmy na ich stronę i sprawdźmy, co tam w trawie piszczy. Co wy tutaj do nas macie? Przede wszystkim za zapisanie się do newslettera od razu Wam mówię, że macie 10% zniżkę, bo to jest pierwsze, co wyskoczyło mi na ich stronę. O Jezu, jakie piękne kapciuchy! Klasyka w nowej odsłonie. O Jezu, choruję na takie kapcie. Dlaczego one są takie ładne? Ciekawe, ile kosztują. To są, słuchajcie, kapcie, które już swoje kosztują, ale one są wykonane z naprawdę fajnych materiałów. 229 zł. Jak na kapcie jest to bardzo dużo, ale jeżeli możecie sobie pozwolić na taki luksus, to polecam. Mnie urzekły kapcie damskie Tanami, chociaż powiem Wam, że 200 na kapcie to dla mnie jest już spory wydatek. Dajcie znać, jak to u Was wygląda. Jeżeli macie te kapcie, to dajcie znać, jak Wam się je nosi. Czy je się łatwo czyści? Czy to są kapcie na jeden sezon? To jest moje pytanie. Czy one posłużą Wam więcej niż jeden sezon? Jeżeli tak, to jak je czyścicie? Czy je pierzecie, wrzucacie do pralki? Dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli chodzi o jakieś tańsze alternatywy, to idziemy na Allegro. A ten pies ma dzisiaj jakiś problem. Ale Wy, pieski, nie macie problemu. Wy jesteście w idealnych warunkach.
No właśnie. Wybaczcie, słuchajcie, te dźwięki z otoczenia, ale ja już nie mam na to wpływu, słuchajcie. Pies sąsiadów po prostu oszalał. Mamy na przykład bardzo fajne kapcie z wełny Merynos. Jejku, jakie są cute, jakie są urocze. Za 76 zł, więc na Allegro możecie znaleźć naprawdę fajne alternatywy. Pantofle wełniane, niskie z piętą. Wyglądają, słuchajcie, jak taka chmurka, aż się chce wsunąć do nich stopę. Niby na każdy dzień i porę roku. Ze względu na uniwersalny krój może być zarówno przez kobiety, jak i mężczyzn. Także słuchajcie, unisex. Znalazłam też bardzo fajną ofertę damskich kapci naturalnej wełny owczej, także tutaj Wam też wrzucam zdjęcie. Linki macie oczywiście w opisie. 58 zł, więc super. Ostatnio chodzi mi też po głowie nowy koc i zaczęłam, słuchajcie, szukać w różnych sklepach. Byłam w takich typowych sieciówach, czyli w Pepco, w Sinsayu, ale tam jest głównie ten problem, że te koce są, słuchajcie, z poliestru, a ja bym jednak chciała, żeby koc albo był z bawełny, albo z wełny. Oczywiście wełniane koce to już jest trochę droższa zabawa, ale nawet muszę Wam powiedzieć, że dodałam sobie parę kocy do koszyka na Allegro. Zobaczmy, co my tam mamy. No, im większy rozmiar, tym też wyższa cena, więc jeżeli potrzebujecie kocyk taki tylko żeby się nim owinąć na kanapie, to cena będzie zdecydowanie niższa. Jestem, słuchajcie, też zaskoczona, bo te wełniane koce można znaleźć wcale nie w takich bardzo szalonych cenach, nie aż tak odstających od niektórych sieciówek, bo widziałam już koce w niektórych sieciówkach za 100, za 150 zł, wykonane w 100% z poliestru. A tutaj znalazłam na przykład koc wełniany Runo, 100% wełny nowozelandzkiej za 188 zł. Jeszcze taka cena do zaakceptowania. Wymiary to jest 1,40 m na 2 metry. Mi zależy na tym, żeby minimum w szerokości miał ten koc 2 metry, więc myślę, że byłby ok i myślę, że będę go zamawiać. Tylko nie wiem, w którym kolorze, bo bardzo mi się podoba kolor brązowy, bardzo mi się podoba też kolor beżowy. Jest to, słuchajcie, dosyć taki uniwersalny kocyk, więc jak nie na łóżko, to właśnie będzie nam służył do tego, żeby ukrywać się nim na kanapie. Jeżeli chodzi o wełnę i bawełnę, wcale nie jest tak łatwo, słuchajcie, taki koc trafić. Mam jeszcze jeden bardzo fajny koc w 100% z bawełny, o takim naprawdę ładnym splocie, beżowy. I on jest za 249 zł. Taki mniejszy kocyk, którym możecie właśnie się okryć na kanapie. 125 na 1,50 m, wygląda bardzo ładnie. Znalazłam też przepiękny kocyk bawełniany we wzory. Jeżeli bardziej lubicie zaszaleć we wnętrzach, wykończony stylem szydełkowym. Firma przykłada, słuchajcie, wagę do zrównoważonego rozwoju ekologicznych praktyk. Fajnie też wspierać taką firmę. Kocyk kosztuje 200 zł, więc wcale nie tak dużo. 1,50 m na 2 metry. To już jest taki rozmiar, który by mnie satysfakcjonował. Ja się nad tym kocem zastanowię, chociaż jestem bardziej skłonna wydać na te wełniane koce z Allegro. One są w podobnej cenie, też dwie stówki. Przechodzimy, słuchajcie, do kosmetyków. Ja bardzo lubię taką sezonowość w życiu, jak pewnie już zauważyliście, i sezonowo też zmieniam kosmetyki i zapachy, których używam. Zacznijmy sobie może od maseł do ciała i jest parę takich perełek, które ja bym chciała wypróbować. Ale zanim, to polecam Wam serdecznie masła z The Body Shop. Co prawda firma już wycofała się u nas z rynku, ale widziałam, że można te masła znaleźć jeszcze na Allegro. Możecie tutaj zobaczyć, jakie masełka są wystawiane właśnie na przykład na Allegro. Bardzo lubiłam ten dyniowy ich sezonowy zapach. Jeszcze mieli jeden taki fajny zapach, chyba on się nazywał Spicy Orange, z tego co pamiętam. Szukajcie, a znajdziecie. To są naprawdę fajne, jakościowe masła. Są wegańskie. Bardzo mi... Dzięki, Maksiu. Bardzo miło mi się ich używało i moja skóra bardzo je lubiła. A jeżeli chodzi o masła, które mnie jeszcze ciekawią w tym sezonie, to znalazłam na przykład na Cocolicie masła z firmy Cztery Szpaki. Tymi zapachami, które do mnie przemawiają, jest dynia i kardamon. To ma 150 ml, kosztuje 39 zł. I jeszcze z Czterech Szpaków wypatrzyłam cynamon z wanilią, który brzmi bardzo zachęcająco. I ono, słuchajcie, już jest za 3 dychy. Tutaj mamy aktualnie jakąś promę. Sprawdzam, słuchajcie, te ceny na Cocolicie, więc jeżeli macie jakieś kody rabatowe, to pewnie wjadą. Bardzo też, słuchajcie, mruga do mnie masło z Ritualsa, The Ritual of Myrrh. To jest to masło w pomarańczowym słoiczku. Słodka pomarańcza i drzewo cedrowe. Ta energetyzująca linia produktów do pielęgnacji zawiera pozyskiwany z majestatycznego drzewa cedrowego olejek znany z właściwości kojących ciało i umysł. Czysty, aromatyczny olejek eteryczny ma pobudzający drzewny zapach. Połączono go ze świeżym cytrusowymi nutami słodkiej pomarańczy. Słuchajcie, takie masło, które doda Wam energii, jest do rana, a czasem wiadomo, w taki jesienny poranek człowiek nie ma sił. Więc jeżeli jesteście w stanie sobie umilić ten czas po prysznicu, dlaczego nie? Bardzo lubię sezonowo zmieniać sobie żele pod prysznic, bardzo lubię sobie sezonowo zmieniać balsamy do ciała. Masło z Ritualsa, wiadomo, do najtańszych nie należy, 115 zł do rozważenia. Z takiej średniej półki cenowej mam tutaj balsam z Hagi, regenerujące masło do ciała korzenna pomarańcza. I korzenna pomarańcza to jest coś, co, słuchajcie, zawsze mnie przekona. Moja słabość, uwielbiam takie zapachy. Spicy Orange, 200 ml, 65 zł na Cocolicie. Ale słuchajcie, znalazłam też to masło w formie balsamu do ciała i jest ono w tym momencie za 36 zł 99 groszy. Te balsamy ja sobie ostatnio testowałam bodajże malinowy chruśniak i tak kochałam się smarować tym balsamem, że jestem w stanie sobie wyobrazić, że kupuję sobie ten Spicy Orange. Zostawiam Wam do niego linki. Te produkty z Hagi naprawdę fajnie się sprawdzają. To już jest któryś balsam, który od nich mam, na przykład mi do gustu. Przedostatnia kategoria to jest kategoria, którą ja uwielbiam i która totalnie kojarzy mi się z jesienią, czyli sole i kule do kąpieli. Z Sprawdzone pewniaki to sole z Kneippa, jedne z moich ukochanych, znajdziecie je w Rossmannie, chociaż w Rossmannie nie ma dużej rozpiętości, jeżeli chodzi o zapachy. Polecam Wam właśnie szukać na Allegro, można też znaleźć tam taniej. Ukrywam, że ja najbardziej lubię te eukaliptusowe zapachy, które właśnie w tym sezonie jesienno-zimowym działają też super, jeżeli czujecie, że Was coś bierze, że macie katar. Włożenie się do takiej pachnącej lasem piany, nie dość, że od razu odtyka Wam zatoki, to niesamowicie relaksuje. Więc ja polecam te leśne zapachy. A jeśli chodzi o nowości, które będę chciała sobie przetestować, nie byłabym sobą, jakbym nie zajrzała na stronę Lusha. To, co mnie zainteresowało w aktualnej ofercie, to jest Pumpkin Spice and Everything Nice bąbelkowa kostka. Miałam raz kostkę właśnie z Lusha i ona była tak wydajna, ja korzystałam z niej kilka miesięcy. Ona naprawdę robiła fajną pianę, więc pewnie będę się chciała przejechać do Lusha. Jak zobaczyłam, że Organic ma w swojej ofercie nie tylko kule do kąpieli, ale też całą linię balsam i peeling, ja oszalałam i na pewno, słuchajcie, sobie zamówię, bo kule z Organika to są jedne z najfajniejszych pachnących kul, jakie ja miałam. To porównywalna jakość do Lusha. Wyszukałam właśnie tą linię Spicy, no i przepadłam. Gdyby nie to, że teraz mają tutaj jakiś komunikat, że strona jest w przebudowie. Jesteśmy w trakcie aktualizacji naszego sklepu. Pewnie bym teraz wlazła i zamówiła. Będę się czaić. Ostatnią kategorią jesiennych umilaczy będą perfumy, zapachy, zapachy sezonowe. Zapach, który testowałam i mogę Wam polecić, jeden z takich już według mnie bardziej otulających i cięższych, to jest Viktor & Rolf Flower Bomb. Są, słuchajcie, takie kwiatowo-piżmowe. Dla mnie to jest taki kwiatowy zapach otulony takim ciepłym ogonem. No tak, głowę mamy, słuchajcie, bergamotkę i herbatę, serce to jest frezja, jaśmin, orchidea i róża. Podstawa jest paczuli i ten zapach jest wrzucony do torby zapachów kwiatowo-orientalnych. Moim zdaniem przepiękny. Mnóstwo komplementów dostawałam, jak go nosiłam, i mnóstwo też komplementów dostawałam od mężczyzn. Ten zapach wyjątkowo podoba się mężczyznom. A jeśli chodzi o takie zapachy, które ja bym chciała przetestować, to niesamowicie ciekawi mnie Dolce Gabbana. To jest jedna z marek, której ja perfumy lubię najbardziej. Mamy tutaj na przykład Devotion tej wersji Intense. Głowa to jest orzech laskowy, serce kwiat pomarańczy, podstawa wanilia. To po prostu dla mnie krzyczy jesień. Dajcie znać, czy niuchaliście te perfumy i jak Wam one się podobają na żywo, jak się utrzymują. Jestem ich bardzo ciekawa. Takim zapachem, który również mnie intryguje od Dolce Gabbana, to jest zapach Q w tej wersji czerwonej, bardziej intensywnej. W głowie czereśnie, w sercu mamy jaśmin, podstawy mamy wanilia. Bardzo proste akordy, aczkolwiek Ta czereśnia, z tego co widzę, ona jest tutaj kandyzowana, więc to może być takie fajne przełamanie. Kwaskowość właśnie z tą ciepłą podstawą wanilii. Wydaje mi się, że jest to na bank zapach bardzo taki słodki, lepiący i ciepły. A jesień wydaje mi się jak znalazł. Bardzo też bym chciała poniuchać jakiś tester. Są to perfumy, słuchajcie, które na pewno niesamowicie mnie ciekawią i które będę chciała w przyszłości sobie przetestować. A jeśli chodzi, słuchajcie, o trochę tańsze perfumy, to weszłam sobie na stronę Zary. Widzę, że oni mają wiele naprawdę interesujących zapachów. Co zwróciło moją uwagę na ten sezon jesienny? To będzie zapach Cocoa Sunset. Zapach słodki, kremowy, kojący. Główne nuty bita śmietana, czekolada mleczna i wanilia. Bardzo ciekawe. Perfumy na stronie Zary oscylują, tak widzę, od 60 do 130 zł. Ten Cocoa Sunset to jest, słuchajcie, 100 ml za 89,90. Bardzo fajna cena. Dajcie znać, jeżeli testowałyście. Ja miałam chyba dwa zapachy z Zary, ale zamawiałam je w ciemno i nie za bardzo trafiłam z nutami, więc oddałam je mamie. Mamie używało się bardzo przyjemnie. Kolejnym zapachem ze strony Zary, który mnie zaintrygował, jest to Whipped Coffee. Mamy tutaj piankę cappuccino, wiórki czekoladowe, obłok słodkiego piżma. Ten zapach jest jak pierwszy łyk ciepłego napoju w leniwy poranek. Lekki, kremowy i kojący. To po prostu brzmi, słuchajcie, jak jesień w butelce. Tutaj mamy również 100 ml za 89,90. I ostatni zapach z tej strony to jest Vibrant Caramel. Te perfumy, słuchajcie, mają 90 ml, kosztują 65,90. Jeśli chodzi o nuty, perfumy, które pozostawiają słodkie wrażenie, łamiące zasady, z górnymi nutami bergamotki i mandarynki, środkowymi nutami kwiatu jabłoni i dolnymi wanilii i praliny. Brzmi bardzo interesująco. Dajcie koniecznie znać, czy testowałyście któryś z tych zapachów. Jestem ciekawa wszystkich trzech. No dobra, kochani, to już by było tyle z tego filmiku. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie są wasze jesienne umilacze. Myślę, że tutaj przekazałam Wam sporą dawkę inspiracji, jeżeli chodzi właśnie o takie rzeczy materialne, które realnie tą jesień mogą Wam uprzytulnić, umilić. Zostawcie po sobie kciuki w górę. Czekam na Was w komentarzach. Jeśli jeszcze tego nie robicie, no to subskrybujcie, żeby w przyszłości nie przegapić żadnego filmu. Do następnego, buziaczki, pa pa!